Hejka, witam Was w nowym filmie na tym kanale. Dzisiaj jest ze mną Zuza
Witam Państwa.
i zapraszam do oglądania. Dzisiaj tak, y, najpierw chciałam mu-, trochę pokrikcić, muszę, trochę muszę pogadać. Y, została teraz w stajni u mnie, y, została Clever, Ametyst, y, Connemara, y, czyli Willow, y, Ro-, Rokuś, y, Diamond, y, Abyss Pop, Czermist i, y, on, y, i ta, tu jest jeszcze jeden taki mój koń pod dzierżawę. Y, tam jest jeszcze kucyk walijski. Y, no i dzisiaj jedziemy do Morland na trening. Ja dzisiaj jadę, e, na Clever, ben-, be-, ja będę skakać, a nie co będzie co zarobić.
Uwaga, zdziwię Was, rozpoczęłam nowy rozdział w moim życiu. Czyli zawitałam się z ujeżdżeniem i uwaga, zakupiłam aż, aż pięć koni fryzyjskich. Tak, dokładnie. Brawo ja! Brawo ja!
Dobrze, więc, e, ja zaczynam ubierać konia i lecimy na trening.
Już.
Dobra, więc e, my już idziemy. Zwolniliśmy na chwilę. E, okazało się, że drążki są jeszcze po zawodach, bo przed chwilą się zawody skończyły. E, bo już jest wieczór. Mm, I już jest około dwudziestej godziny. I e, właśnie przed chwilą się zawody skończyły. Ja będę skakać. I właśnie już mamy konie rozgrzane. Jeszcze jak wam nie nagrywałam, byliśmy tam na tym drugim placu, bo się zawody kończyły. No.
Mogę potwierdzić. I jak widać, mi nadal nie przeszła jazda na oklep. Nadal mam ją w swoim serduchu.
Ja będę tak powoli skakać. Yy, boję się, że ona... O! Jeju, już myślałam, że się nie odratuje. Yy, przez drążki ona bardzo tak jakoś... Ja się boję, że ona...
Ja generalnie,
Jak skoczę źle, to że ona po prostu na te drągi najedzie.
a ja generalnie chciałam jeszcze tak powiedzieć, że ja na fryzie mogę skakać, bo fryzy generalnie skaczą do metru, do metra. Ja na fryzie jak, jak to tu skaczę trzydzieści, czterdzieści, ale już wyższych to nie skaczę, z góry mówię.
Dzisiaj jest tak strasznie gorąco. Mm, w ogóle dawno nie byłam na zawodach.
Dobry koń. A ja jestem przeziębiona, dlatego jestem w bluzie, jakby ktoś pytał.
O! Yy, ja też mam lekki katar, ale tam to ciepło jest.
O kurde.
O, dobry koń.
Wow.
Teraz
Nie!
się tylko tam najedź teraz. No, widzisz, widzisz? No.
Nie, to się skacze z kusa, te krzyżaki czy z galopu.
Ale które krzyżaki?
No te z drągami.
Nie wiem, ja skaczę z galopu.
No to najeżdżam z kusa.
To ja sobie pierwsza przy... <laughs> przejadę.
Ej, nie rób! Nie, przecież nie wjeżdża się w drogę. O ty pasz, ty pasztecie. Jesteś pasztetem, wiesz o tym?
Wiem o tym. Hm. Jestem pasztetem, wiecie? Zuza po prostu odkryła Amerykę.
Dalej. Hop. A ty jeździłaś kiedyś full ujeżdżeniowo?
Nie. I w ogóle robotu nie potrafię, tak szczerze.
A, chciała, a chciałabyś kiedyś...
Od ostatnich zawodów z Gniadą w ogóle mi to z głowy wypadło.
Jakby...
Ustawiamy wyższe. O Jezu.
Jak chcesz, ja i tak nie skaczę, więc tam, e, wiesz.
Obojętnie.
No to większe.
No. E, już kusuję. Ogółem e, ten pan był taki miły, że nam ustawił przeszkody. I ja teraz... E, ojej. Ostatnio tu e, ćwiczyłam. Byłam z innym koniem. Z Willow byłam. O, hop! I tu jadę.
Ja sobie, ja sobie głównie poćwiczę figury ujeżdżeniowe. I może jutro wsiądę na jakiegoś skokowego konisia.
Ło, dobry! No, poszedł stąd. Jeju. A! Ja bym sobie cross pojechała któregoś dnia, tak szczerze.
Może jutro, może jutro pojedziemy cross, co ty na to?
Możemy. Hop!
Paulo.
Hop, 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 hop. Hop, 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 hop. Hop, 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 ła. Hop, hop, hop.
Ej, spróbować jakąś jedną skoczyć, czy nie?
O! Możesz. Weź skocz tą wodą, bo ona jest najniższa.
Dobra. Ja?
Hop. Ale nie od tej strony jakby co.
Nie, od... jak się skacze w tej schody z wodą?
No najpierw, że jest woda chyba.
A, nie no, nie, tak.
Tak. Tak.
A, dobra. To pojadę w tom i w tom.
O. Hop. Ojeju.
Żeś do kusa przyszedł. Dobra, to spróbuję teraz z drugiej strony.
Co ty robisz?
No nie, rozpędzaj się tak, chłopie. Więc spróbuję to przeskoczyć z drugiej strony.
Ło.
Wiesz, trochę... Okej, kochani, tak w ogóle przyszedł taki miły pan i nam pomógł to zdjąć, żebym sobie ja mogła trochę coś niższego skoczyć, prawdaż?
No prawdaż.
Dobrze. To ja sobie chciałam spróbować taki mały parkour skoczyć, który będzie się na początku składał mm, z takiego kółka skoków, to jest. Z rządka i z rządka, tylko tam, że w jednej przeszkodzie nie ma żadnej. Po czym najeżdżam na tą tu, naprzeciwko mnie, o tu, tu, tu.
W tej pali.
Po czym jadę na taką sfalowaną, robię najazd na drążek, robię kółko i na wodę.
No to dawaj. Czekaj. Skacz.
Ojoj! Jak zwykle se bryknąć musiał, nie? Małe zwątpienie w siebie tam było. Zauważyłam, że się wybija z trzy metry nad przeszkodą.
No. Jezu, zajechałam ci.
No. Czekaj, trzeba na wodę najechać. Ale uspokój się, jakie emocje ty masz?
Dobrze. Dobry konik. Parkour udany.
No. E, mam pytanie do ciebie. Czy chcesz taki sobie jakby ala cross pojechać, ale taki krótki? Krótszy niż u nas w stajni. Chcesz?
No, no, no mogę.
To chodź. Jedziemy. Mm.
Tylko, się- tylko żebym tam nie spadła.
E, to my sobie pojedziemy. Mm, od Fortu Pinta zaczniemy, bo tam, w sensie tam obok Fortu Pinta, bo on się tam dopiero kończy. Sobie przejdziemy, w ogóle są jakieś ka- kartony, w ogóle rzeczy tu są tak porozstawiane.
Ła!
Brzydko.
Czekaj, zdejmę te obi.
Gdzie? O, tutaj, tutaj, chodź.
Czekaj, ja muszę sobie halterek założyć.
Ła!
Ja sobie halterek przebrałam, bo ja lubię na dziko jazdę.
Ho!
I nic do mnie teraz nie pasuje, tak jak...
Dobra. Chodź, jesteś?
Ej, bo ja pojechałam górą. I tak jakby koń mi skoczył tą przeszkodę, po czym skręcił. I tak się trochę zgubiłam.
Gdzie żyjesz, żyjesz?
O, tu jesteś, tu byś. Wow, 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 wow.
O, chodź. I odtąd zaczynamy. Ja skaczę pierwsza, okej?
Mam halterek.
W razie czego to sobie ominaj, omijaj te dziury, a ja przeskoczę przez te dziury. Ale już tu nieraz skakałam.
Ja też chcę przeskoczyć, halo.
Brr, brr, brr.
Mogę już jechać?
Możesz. Jezu, nikt ci nie broni.
Dobra. Hop. Oczywiście ja te stojące przeszkody większość będę omijała, bo... No fryz.
Jedź, jedź.
Hmm. A tędy, dobra.
Tędy. Gdzie ty jedziesz?
Wszędzie.
Dobra. Op, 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 op. Ło! Ło! O Jezus! O Jezu! Ło!